Witam serdecznie. Obiecałem dodanie filmiku przedstawiającego pomiar luzów zaworowych w silniku Z16XEP. Silnik mam już w tym momencie rozebrany, można tak powiedzieć. Mam zdjętą pokrywę zaworów, co jest bardzo prostą czynnością. W pierwszej kolejności musimy poluzować obejmy na układzie dolotowym, odpiąć kostkę oraz zdjąć zaślepkę z pokrywy przedniej przedstawiającej nam napis EcoTec Opel. Następnie z pokrywy odczepiamy wężyk i przystępujemy do odkręcenia aparatu zapłonowego, który jest na dwóch śrubkach. Fajnie, ponieważ nam nie wylecą, są zabezpieczone. Dwie śrubki, które odkręcamy, jedną na środku. Następnie po kolei wszystkie śruby dookoła. Osłonę rozrządu na boku, która również jest na dwie śrubki. I cała pokrywa elegancko nam schodzi. Śrubki również nam nie wypadną, ponieważ są zabezpieczone, więc nie musimy się martwić, że pogubimy. Po zdjęciu pokrywy wałeczki wyglądają tak. I możemy przystąpić do pomiaru. Do tego celu szczelinomierz. Mam go z dokładnością do 5 setnych. Ustawiamy wałki krzywkami, czyli krzywkami, dzióbkami do góry i między szklanką a wałek wkładamy szczelinomierz, który będzie nam określał wartość szczeliny, jaka znajduje się między szklanką a wałkiem. W ten sposób dokonujemy pomiaru. Teraz jak obkręcić te wałki, aby <clears throat> wszystkie ustawiały nam się po kolei dzióbkami do góry. W tym celu wrzucamy najwyższy bieg, w moim przypadku piąty. Spuszczamy hamulec ręczny.
I poruszając samochód do przodu i do tyłu, krzywki te będą, dzióbki będą ustawiać nam się tak, jak tego chcemy. I po kolei możemy przystąpić do pomiaru. W moim przypadku pomiar wygląda następująco. Rozpisałem sobie to wszystko na kartce. Jak widzimy, jeden z zaworów ssących jest już w granicy minimum. Reszta wygląda całkiem nieźle. Jeszcze jedynie drugi ssący należałoby poprawić. Ósmy. Ale to już może w dalszej części materiału, jeśli zdecyduję się na robienie tego. Także powodzenia i do usłyszenia.